Chcę cię zapytać o coś, o czym prawie nikt nie odważy się mówić. Kiedy ostatni raz sukienka sprawiła, że poczułaś się reprezentowana, nie tylko dobrze ubrana, ale naprawdę zauważona? Wiele kobiet po sześćdziesiątce wyznaje mi to samo. Moje ubrania już nie mówią o tym, kim jestem. Kamuflują mnie, ale mnie nie celebrują. I w tym tkwi prawdziwy ból. To nie twoje ciało się zmienia, lecz ubrania, które nie ewoluują razem z tobą. Dlatego dzisiaj odkryjemy pięć sukienek, które nie tylko stylizują, ale odsłaniają tę wersję ciebie, której być może dawno nie widziałaś. I mówię ci z góry. Sukienka numer pięć ma tak odkrywczy efekt, że może zmienić sposób, w jaki patrzysz w lustro. Sukienka numer jeden. Midi w linii A. Sukienka midi o kroju litery A to dla wielu kobiet w wieku sześćdziesiąt lat i więcej pierwszy fason, który przywraca poczucie natychmiastowej świeżości. Nie musi drastycznie przyciągać uwagi, aby odmładzać. Robi to po cichu, poprzez sposób, w jaki szanuje naturalny ruch dojrzałego ciała. Jej magia zaczyna się w talii, gdzie materiał delikatnie otula ciało, nie ściskając go, a stamtąd rozszerza się w delikatnym opadzie, tworząc lekką, elegancką i bardzo zrównoważoną sylwetkę. Ten mały gest objętości wystarczy, aby złagodzić linię brzucha, bioder i ud, wprowadzając wizualną harmonię, która nie stara się niczego ukryć, lecz towarzyszy temu, co już istnieje. Ta sukienka unika sztywnego lub prostego efektu, który często nadaje sylwetce ciężkości. Zamiast tego proponuje płynny ruch, który dodaje gracji każdemu krokowi. To poczucie lekkości, o którym tak wiele kobiet myśli, że straciły je z biegiem lat. Ale ten efekt nie zniknął. Potrzebował tylko fasonu, który by go ujawnił. Delikatność kroju. A w długości midi oferuje dynamizm bez dodawania zbędnej objętości, dlatego czuje się ją jako nowoczesną i szczególnie korzystną dla dojrzałych sylwetek. Sprzyja prawie wszystkim typom figury, ponieważ pracuje z realnymi proporcjami. Jeśli masz wyraźne biodra, łagodzi linię boku. Jeśli brakuje ci definicji, tworzy bardziej wyraźny kształt. Jeśli twój brzuch jest wystający, swobodny opad materiału unika jego podkreślania. Nawet jeśli jesteś niskiego wzrostu, ta sukienka może pomóc ci wizualnie wydłużyć nogi, gdy wybierzesz odpowiednią długość i zestawisz ją z butami w odcieniach zbliżonych do twojej skóry lub koloru sukienki. Jeśli chodzi o barwy, najbardziej korzystne dla dojrzałej cery są głębokie i eleganckie tony, które rozświetlają bez przesady. Nocny błękit, leśna zieleń, wiśnia, śliwka, ciepły beż, miękka czerń lub kremowa kość słoniowa.
Te tony uszlachetniają całość, nie kradnąc światła z twarzy. Unikaj sztywnych materiałów, które dodają objętości oraz zbyt krótkich długości, jeśli jesteś niska. Wybieraj tkaniny o eleganckim opadzie, takie jak płynny krep, strukturalna dzianina lub lekkie mieszanki, które ruszają się razem z tobą. Aby wzbogacić stylizację, wybierz delikatne dodatki. Małe kolczyki, subtelny naszyjnik i buty w szpic. Pamiętaj o jej wszechstronności. To sukienka, która towarzyszy ci na co dzień, a z obcasami i drobną biżuterią sprawdza się również na eleganckich kolacjach czy przyjęciach rodzinnych. A jeśli ta ci się spodobała? Poczekaj na następną, ponieważ definiuje talię jak za dotknięciem magicznej różdżki. Sukienka numer dwa, kopertowa lub zakładana. Druga sukienka jest jedną z najbardziej korzystnych dla dojrzałej kobiety. Sukienka kopertowa, zwana też wrap dress. Jej urok tkwi w zdolności do natychmiastowego stworzenia talii, bez konieczności ściskania czy wymuszania kształtu. Diagonalne skrzyżowanie materiału rysuje wizualną linię, która naturalnie wyszczupla środek ciała, jakby sylwetka odzyskiwała swoją definicję bez żadnego wysiłku. Działa to nawet wtedy, gdy czujesz, że twoja talia nie jest już tak wyraźna jak kiedyś. Dodatkowo, ten fason jest wyjątkowy w łagodzeniu okolic brzucha, ponieważ drapowanie skrzyżowania opada dokładnie nad obszarem, który wiele kobiet pragnie zatuszować. Ta przekątna przełamuje poziomą linię brzucha, unikając nieestetycznych odznaczeń i osiągając wizualną harmonię, która stylizuje bez uciekania się do bielizny korygującej. Materiał towarzyszy twojemu ciału, nie uciskając go, co pozwala ci poruszać się komfortowo. Rękawy trzy czwarte wydłużają ramiona i nadają wyrafinowany charakter. Krótkie rękawy sprawdzają się dobrze, jeśli tkanina nie przykleja się do skóry, podczas gdy długie są odpowiednie, gdy są lekkie i płynne, co pozwala uniknąć niepotrzebnej objętości. Jeśli chodzi o długość, wersje do kolan lub łagodne midi są najbardziej korzystne, ponieważ równoważą figurę i wydłużają nogi. Aby ta sukienka spełniła swoje zadanie najlepiej, ważne jest, aby wybierać tkaniny o eleganckim opadzie, wysokiej jakości jersey, cienką dzianinę, strukturalną wiskozę lub dyskretne mieszanki elastyczne. Sztywne materiały psują efekt skrzyżowania i usztywniają sylwetkę, odbierając krojowi jego grację. Ten styl sprzyja również różnym typom biustu. Jeśli masz duży biust, dekolt w serek wysmukla szyję i równoważy tułów.
Jeśli masz mały biust, wyższe skrzyżowanie lub lekkie marszczenie dodaje wizualnej objętości bez przesady. Kluczem jest, aby dekolt towarzyszył naturalnemu kształtowi piersi, nie opadając i nie rozciągając się zbyt mocno. Pamiętaj o jej wszechstronności. Sprawdza się na co dzień. Na obiad, spacer czy eleganckie spotkanie, a w ciemnych tonach lub wyrafinowanych nadrukach staje się idealnym wyborem na specjalne kolacje. Sukienka numer trzy. Prosta z rękawami. Trzecia sukienka to jedna z najbardziej wyrafinowanych i niewymagających wysiłku propozycji, jaką może mieć dojrzała kobieta. Prosta sukienka z rękawami. Jej design wydaje się minimalistyczny, ale efekt jest natychmiastowy. To ta sukienka, która porządkuje twoją sylwetkę i emanuje spokojną elegancją. Jej ciągła pionowa linia naturalnie wysmukla i daje poczucie bycia ubraną nienagannie, nawet w dni, kiedy nie czujesz się szczególnie zainspirowana do tworzenia skomplikowanych zestawów. Rękawy grają fundamentalną rolę w tym stylu, ponieważ pomagają delikatnie wymodelować dojrzałe ramiona. Rękawy trzy czwarte są szczególnie korzystne. Pozostawiając widoczną najsmuklejszą część przedramienia, tworzą punkt światła, który wyszczupla i wydłuża całą postać. Długie rękawy działają bardzo dobrze, gdy tkanina ma dobry opad, unikając sztywności. Jeśli wolisz krótkie rękawy, staraj się, aby nie były zbyt obcisłe, by zachować odpowiednie proporcje. Prosty krój ma jeszcze jedną wspaniałą zaletę. To sukienka, która nie opina brzucha ani bioder, ale też nie wisi bezkształtnie jak worek. Towarzyszy ciału w łagodnym pionie, który tuszuje niedoskonałości bez ich całkowitego ukrywania, osiągając idealną równowagę między komfortem a profesjonalną prezencją. Tkaniny strukturalne są niezbędne, aby ta sukienka naprawdę działała. Krep, dzianina Milano, gęsta wiskoza lub mieszanki z odrobiną elastanu utrzymują formę, stylizują i podnoszą ogólną klasę stroju. Te tkaniny pozwalają zachować nienaganny wygląd przez cały dzień. W strefie dekoltu wycięcie typu łódka jest jednym z najbardziej eleganckich dla kobiet pięćdziesiąt plus, ponieważ optycznie otwiera ramiona, równoważy tułów i dodaje wyrafinowania. Jeśli sukienka posiada pionowe przeszycia, te linie dodatkowo wydłużają figurę i tworzą efekt uporządkowanej sylwetki. Sukienka numer cztery. Krój Empire. Czwarta sukienka to jeden z najbardziej hojnych i transformujących fasonów dla kobiet po sześćdziesiątce.
Sukienka o kroju Empire. Jej sekret tkwi w subtelnym odcięciu dokładnie pod biustem, które działa jak prawdziwy wizualny cud w tuszowaniu okolic brzucha bez konieczności stosowania ucisku. Umieszczając punkt skupienia w najwęższej części tułowia, sukienka uwalnia całą środkową strefę ciała i pozwala materiałowi łagodnie spływać w dół, tworząc lekką, wydłużoną i zaskakująco odmładzającą sylwetkę. Płynność opadu to jeden z jej największych atutów. Kiedy materiał schodzi od linii biustu bez przerw, figura natychmiast staje się smuklejsza. Wiele kobiet czuje, że ten typ sukienki sprawia, że poruszają się z większą gracją, co daje poczucie lekkości odczuwalne jeszcze przed spojrzeniem w lustro. To design, który szanuje naturalne krągłości i łagodzi wszelką objętość, którą chcesz zatuszować. W kwestii dekoltów trzy rodzaje są szczególnie korzystne. Dekolt w serek wydłużający szyję, łagodny okrągły dekolt dla stylu dyskretnego oraz dekolt kwadratowy, idealny do zrównoważenia ramion. Ważne jest, aby dekolt towarzyszył naturalnemu kształtowi piersi, nie tworząc nagłych cięć. Odpowiednie tkaniny mogą podnieść tę sukienkę z poziomu prostej bazy do absolutnej elegancji. Wybieraj materiały o łagodnym opadzie i lekkiej strukturze, takie jak płynny krep, wiskoza, podszyty woal czy wysokiej jakości dzianina. Oferują one ruch bez dodawania zbędnych kilogramów. Najczęstszym błędem jest używanie zbyt cienkich, prześwitujących tkanin, które zaznaczają to, co chcemy ukryć. Szukaj tkanin, które płyną obok ciała, a nie do niego przywierają. Noś ją w dzień z wygodnymi sandałami, a wieczorem z obcasami i błyszczącą biżuterią, co uczyni ją idealną kreacją na śluby czy przyjęcia świąteczne. Sukienka numer pięć. Koktajlowa ze strategicznymi detalami. Piąta sukienka to fason, który budzi pewniejszą i bardziej świetlistą wersję samej siebie. Sukienka koktajlowa ze strategicznymi detalami. W przeciwieństwie do całkowicie gładkich modeli, ten krój bawi się elementami takimi jak koronka, drapowanie czy miękkie tekstury, umieszczone dokładnie tam, gdzie sprzyjają sylwetce najbardziej. To nie są przypadkowe ozdoby. Każdy detal ma swój konkretny cel. Koronka na rękawach lub dekolcie nadaje elegancji bez dodawania objętości, podczas gdy boczne drapowanie tworzy natychmiastowy efekt wyszczuplający, łagodząc linię brzucha i wizualnie zwężając talię bez potrzeby noszenia gorsetu. Jednym z najlepiej strzeżonych sekretów tej sukienki jest jej zdolność do kierowania spojrzenia rozmówcy w stronę twojej twarzy. Detale w górnej części, delikatna koronka, subtelne przezroczystości czy hafty przyciągają uwagę do twoich rysów i rozświetlają wyraz twarzy. To potężna wizualna sztuczka. Gdy góra ma ciekawą teksturę, a dół jest gładki, brzuch przestaje być w centrum uwagi, a figura wydaje się bardziej harmonijna. Tkaniny i kolory grają tu kluczową rolę.
Ciemne tony, takie jak błękit nocy, głębokie bordo czy zieleń petrol, odmładzają i dodają wyrafinowania. Ważne, aby tkanina miała wystarczającą gęstość, by utrzymać drapowanie. Tekstury powinny być umieszczone strategicznie, nigdy bezpośrednio na środku brzucha, lecz zawsze na bocznych szwach, dekolcie lub ramionach. Jeśli chodzi o krój, najbardziej korzystne są te, które podążają za linią ciała, nie opiętymi zbyt mocno. Delikatny krój ołówkowy lub minimalny trapez natychmiast podnoszą jakość wyglądu. Choć stworzona na przyjęcia w dyskretnych kolorach, sprawdzi się również na eleganckich kolacjach, gdzie chcesz czuć się wyjątkowo, ale nie przesadnie strojno. Twój przewodnik Serene. Jak wybrać właściwą sukienkę po sześćdziesiątce? Wybieraj długość sięgającą dokładnie pod kolano lub łagodne midi. Właściwa długość wydłuża, a nie przecina twojej sylwetki. Jeśli w lustrze nogi wyglądają lekko, to znak, że długość jest idealna. Unikaj tkanin, które nadmiernie zaznaczają brzuch lub ramiona. Stawiaj na płynność połączoną ze strukturą, która z delikatnością towarzyszy twojemu ciału. Dobra tkanina ma ci służyć, a nie sprawiać dyskomfort. Stosuj dekolt w serek dla wydłużenia szyi i stylizacji biustu lub łagodny okrągły dla zachowania dyskrecji. Idealny dekolt rozświetla twoją twarz. Unikaj sztywnych ubrań oraz tych, które zbyt mocno przylegają. Szukaj linii płynących od biustu lub talii, ponieważ dojrzała sylwetka wymaga inteligentnego prowadzenia linii, a nie ukrywania się. Wybieraj kolory kamieni szlachetnych, barwy neutralne i głębokie, unikając zbyt bladych odcieni bezpośrednio przy twarzy, ponieważ właściwy kolor przywraca naturalne światło twojej cerze. Postaw na strategiczne detale, takie jak boczne drapowania i rękawy stylizujące bez dodawania objętości. Dodatki mają opowiadać twoją historię, a nie przytłaczać cię wizualnie. Najważniejszy jest jednak komfort emocjonalny. Ruszaj się, oddychaj i czuj swobodę. Nigdy nie wybieraj sukienki, która zmusza cię do nienaturalnej postawy. Idealna kreacja poprawia nie tylko figurę, ale przede wszystkim twoje samopoczucie. Podsumowanie. Moja droga, chcę, abyś została z myślą, która transformuje sposób, w jaki na siebie patrzymy. Twoje ciało nie musi się chować, ono zasługuje na oprawę, która mu towarzyszy. Każda linia i każda zmiana, która pojawiła się z biegiem lat, jest częścią twojej historii, a ubrania mogą być twoim sprzymierzeńcem w jej celebrowaniu. Prawdziwa elegancja nie polega na perfekcji, lecz na harmonii i znalezieniu ubrań, które pomagają ci czuć się bardziej sobą, bardziej obecną i żywą. Dziękuję, że tu jesteś. Widzimy się w następnym filmie.